Jesteśmy liderem i największym ludzkim postępem wszechczasów. Jest zupełnie inny niż ci, których widzieliśmy przedtem. Jest całkowicie pod naszą kontrolą.
Commencing memory fabrication.
Oraz to, co będzie potem. Co się stało? Zostałeś zabity. Dostałeś następną szansę. Opracowałem armię żołnierzy takich jak ty. Udoskonalonych, wzmocnionych.
Welcome to the circus.
Witamy w cyrku. Technologia w twoich żyłach powoduje, że jesteś szybszy, silniejszy oraz natychmiastowo cię leczy. Nie jestem tego pewny. Manipulowałem tobą. Ustaw następny cel do eliminacji. Jesteś moją bronią. Stworzyłeś mnie. Ale w końcu przestaniesz mną kontrolować. Odbiję cię stamtąd. Nie mogę się doczekać.